Józef Piłsudski w odezwie do żołnierzy mówił: wybiła godzina rozstrzygająca. Polska przestała być niewolnicą i sama chce stanowić o swoim losie. Sama chce budować swą przyszłość, rzucając na szalę wypadków własną siłę oręża. Kadry Armii Polskiej wkroczyły na ziemię Królestwa Polskiego, zajmując ją na rzecz właściwego, istotnego, jedynego gospodarza, ludu polskiego, który ją swą krwawicą użyźnił i wzbogacił. Zajmują ją w imieniu władzy naczelnej Rządu Narodowego. Niesiemy całemu narodowi rozkucie kajdan, poszczególnym zaś warstwom warunki normalnego rozwoju.
Synkowie moi, poszedłem w bój, jako wasz dziadek, a ojciec mój, jako ojca ojciec i ojca dziad, co z legionami przemierzył świat, szukając drogi przez krew i blizny do naszej wolnej ojczyzny.
Żołnierska nuta, ofiary stos, żołnierska nuta, legiony to stracieńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos, rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos, rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos. O ile cierpienia, o ile wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos, rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos, rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos.
Osamotnieni, a z nami był nasz drogi wróg. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos. Rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos. Rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos. Owoc ubrania i waszych i waszych łez skończyły się dni kołatania do waszych serc, do waszych głów. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos. Rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada na stos. Rzuciliśmy swój życia los na stos, na stos.
Nadzieje, jakie Polacy wiązali z Józefem Piłsudskim, uzasadniały potrzebę udziału w wojnie prowadzonej przez obce armie i pozwalały przetrwać chwile, te najgorsze, gdy polscy żołnierze stawali do bratobójczej walki w dwóch wrogich sobie szańcach.
Rozdzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. Dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy sobie w twarz. Zaledwie wczesnym rankiem armaty zaczną grać, ty świstem kul morderczym o sobie dajesz znać. Bo wciąż na jawie widzę i co noc mi się śni, że ta, co nie zginęła, wyrośnie z naszej krwi.
Taką nam ciebie wróżyli pieśniarze, których duch ogniem wyżyny porywa, że przyjdziesz ze krwi zrodzona, krwią żywa, w oszczęgu oręża i w armat rozgwarze. Taka nam byłaś w ojców obietnicy, kleconej w długie zimowe wieczory, z ciemnych objawień dziada wierny chory, i w snach męczeńskich katorżnej ciemnicy, i w snach poległych w samotnym kurhanie, i w snach, których jedno imię – zmartwychwstanie.
Rok 1918 był szczęśliwym dla Polaków. Zbliżał się koniec wojny światowej. W październiku i listopadzie okupacyjne wojska austro-węgierskie i niemieckie zostały rozbrojone. 10 listopada wrócił z Magdeburga do Warszawy Piłsudski. Nazajutrz oddziały niemieckie skapitulowały. 11 listopada Piłsudski objął władzę jako szef państwa. Polacy po 123 latach niewoli odzyskali niepodległość. Cały naród ogarnęła radość. Spełniły się marzenia Polaków.
A my wojowali w głodzie, w poniewierce, bośmy Polsce dali całe nasze serce. Żołnierskie mogiły drogę nam znaczyły, bośmy Polsce dali wszystkie nasze siły.
Polska odzyskała niepodległość, ale wielu z wojny nie wróciło. Próżno czekały matki, żony na swych synów, mężów, braci.
Powstała z martwych nie Polska, lecz prawo, bo Polską martwą nie była i chwili. Dola jej tylko była krwawą łzawą, gdybyśmy w bezprawiu przeszły wiek przeżyli.
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą lat 100, swym własnym dźwignęłaś się duchem. Dzisiaj wychodzisz po wieku z podziemia. Z ludów jedyny ty lud czystych dłoni. Żadne cię miana nadto nie zaszczycą, co być nie mogło przez wiek twą ozdobą. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można sobą.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy Już przekwitły pąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.
Dzisiaj wielka jest rocznica, 11 listopada. Tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. Im to bowiem zawdzięczamy wolność, polską mowę w szkole. To, że tylko z kart historii poznajemy dziś niewolę. Uroczyście biją dzwony, w mieście flagi rozwinięto. I me serce się raduje, że obchodzę Polski święto.
Wszyscy jesteśmy Polski żołnierzami. Białego orła każdy w sercu ma. Wszyscy jesteśmy granic jej stróżami. Ty i ja. I taka będzie, jaką ją stworzymy. Wysiłkiem woli, pracą rąk i dusz. Biedna i słaba, albo też potężna w blasku zórz. I nie on będzie winien, lecz my sami, jeżeli niemoc przeżre ją jak rdza. Bo ona nami, a my nią jesteśmy, ty i ja.
I my dziś wyrażamy swą wdzięczność i uznanie wszystkim tym, którzy walczyli i ginęli za naszą wolną Polskę. Oddajmy hołd naszej ojczyźnie.
Wszyscy baczność, do roty.
Ziemi skąd nasz ród, nie damy pożreć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg.
Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz i dzieci nam Germanii, orężny stanie chłopiec nasz, tu będzie nam hetmanim. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski znieść, nie pójdzie w żywot w trumnę, na polskie imię, na jej cześć podnosi czoła dumne. Odzyska ziemi dziadów lud, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Spocznij.